Cześć, jestem Klaudia, to kanał No i już. Witam Was w szybkich odpowiedziach. Funkcja g opisana jest za pomocą zbioru par uporządkowanych w następujący sposób. No i mamy ten sposób. Oblicz wartość wyrażenia. I zanim do tego przejdziemy, taka rzecz, że jak mamy f od x, w tym przypadku g od x, to to jest y, który mamy. Zbiór par uporządkowanych to najpierw x, potem y. Ok? Czyli przeniesiemy sobie tutaj równa się i jedziemy. 1/3 i mamy g od 4. W tym miejscu tu jest x, czyli 4, to tu mamy 4, ale wpisujemy minus 2, bo to się równa y. Minus 2 odjąć g od 16, czyli g16 jest w tym miejscu, ale wpisujemy minus 4. I my to mamy do potęgi g od 1. G od 1 jest tutaj, czyli będziemy mieć do potęgi minus pierwszej. Ok, mnożenie na końcu, najpierw tutaj. Taki zapis sprawia, że to będzie dodawanie. No to mamy minus 2, dodać 4, a to jest 2. Ok, do minus 1. Potęga ujemna sprawia, tu sobie zapiszemy już mnożenie, że to, co mamy wzięte do tej potęgi, to jest odwrotna liczba, a odwrotną liczbą do dwójki to 1 druga. No i mamy ułamki zwykłe, czyli wymnażamy górę z górą, dół z dołem. 1 szósta. Ok, no i podpunkt B. Podpunkt B mamy tutaj zrobić podaj opis słowny funkcji g. Zanim to zrobimy, my musimy ogarnąć, jaki my to mamy wzór tej funkcji, więc najpierw zrobimy c. G od x równa się. No i tutaj z zera mamy 0. Nic nam to nie mówi. Z jedynki robi nam się minus jedynka. Z czwórki robi nam się minus dwójka. Z dziewiątki robi nam się minus trójka, a z szesnastki minus czwórka. I tutaj musimy zauważyć, że to jest pierwiastkowanie, bo pierwiastek z jednego to dalej 1. Ja wiem, że tu jest minus, do tego zaraz przejdziemy. Z czwórki pierwiastek to 2, z dziewiątki pierwiastek to 3, z szesnastki pierwiastki to 4. Czyli przed pierwiastkiem jeszcze musimy tutaj wcisnąć minusa. I to będzie pierwiastek z x, tak? Bo wtedy weźmiemy tego pierwiastek, będzie 2 i minus zadziała. I teraz tu są konkretne punkty. To znaczy, że piszemy gdzie I dziedzinę tej funkcji, czyli x. Wypisujemy x w klamerce, bo to są konkretne x, to nie jest żaden przedział liczbowy. I z pierwszego 0, 1, nie mamy, potem jest już 4, następnie 9 i 16. Zamykamy klamerkę. To teraz możemy zrobić opis słowny, że funkcja g każdej liczbie ze zbioru 0, 1, 4, 9, 16 przyporządkowuje liczbę przeciwną do pierwiastka drugiego stopnia albo pierwiastka kwadratowego z tej liczby. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę i no i już.